Szanowni Państwo, w poszukiwaniu demokracji bezpośredniej udałem się do szkoły, do uzdrowiska, znalazłem się w jednym ze stowarzyszeń i w jednym z osiedli. Zapytacie, czy znalazłem? I tak, i nie. Posłuchajcie tego, co mam wam do powiedzenia. Zajrzyjmy do jednej ze szkół, gdzie funkcjonuje samorząd uczniowski. Jest tam problem. Prezydium samorządu postanowiło, iż część pieniędzy samorządowych zostanie wydanych na sfinansowanie wycieczki do zoo. I co się dzieje? Niektórym z was pomysł ten się nie podoba. Mówicie, nie zgadzamy się, to niesprawiedliwe, by w tak bezmyślny sposób wydawać nasze pieniądze. Z pewnością macie rację, ale czy ktoś chce was słuchać? Nikt. Mówicie, ale pomysł ten nie podoba się większości osób i znów nikt nie chce was słuchać. Po pewnym czasie głos zabiera Piotr i mówi: to nie może być tak, że naszego zdania nikt nie chce uszanować. Składaliśmy petycję do przewodniczącego samorządu klasowego, a ten nie przedstawił naszej propozycji na forum samorządu szkolnego. Nie może tak być, mówi Piotr. Wprowadźmy do statutu samorządu zapis mówiący o tym, iż przewodniczący klasowy ma uszanować nasze weto i informację o tym przekazać do władz uczniowskich szkoły. Mało tego, ustalmy, że jeżeli za wetem opowie się więcej niż połowa klasy, wówczas owa decyzja będzie dla przewodniczącego samorządu klasowego wiążąca, a jeżeli weto poprze mniej osób, będzie on tylko musiał informację o tym przekazać szkolnym władzom uczniowskim. W ten sposób, nawet nie wiedząc o tym, Piotr zaproponował kolegom z klasy uruchomienie instytucji weta. O tym, jak jest to ważne, dowiedział się od starszych kolegów. Potem było tak, że jak coś nie odpowiadało części klasy, informacja o tym obligatoryjnie przekazywana była całej klasie przez przewodniczącego samorządu klasowego oraz o sprzeciwie tym informowany był samorząd szkolny. Co się dalej działo, to już inna sprawa. Oczywiście zasady te później zmodyfikowano, ustalono, że debatować się będzie tylko nad wetem zgłoszonym przez minimum pięciu uczniów. Na tym jednak się nie skończyło. Część klasy chciała zakupić model szkieletu człowieka, co miało podobno pomóc im w poznaniu ludzkiej anatomii. Pomysł ten zupełnie nie przypadł do gustu przewodniczącemu samorządu klasowego. Nawet nie chciał słyszeć o tym, a jak powiedzieli mu, że inicjatywę tę należy przedstawić klasie i szkole, żachnął się, odwrócił napięcie i odszedł. I znów pojawił się Piotr. Nie może tak być, powiedział, że my zgłaszamy jakąś inicjatywę i nikt nie chce o niej słyszeć i nikt nie chce się nad nią pochylić.
Parę dni debatowali w tej sprawie po to, by wystąpić do samorządu szkolnego z wnioskiem o uzupełnienie statutu o zapisy, które zobowiązują przewodniczącego samorządu klasowego do zapoznania się z propozycją, przedstawienia propozycji całej klasie, przedstawienia propozycji również władzom szkolnym. Piotr nawet nie zdawał sobie sprawy z tego, że zaproponował kolegom procedurę, którą nazywa się inicjatywą obywatelską. W tym wypadku była to inicjatywa uczniowska. I od tego czasu tak też się działo. Każda inicjatywa była zauważana, poddawana ocenie na forum klasy i na forum szkoły. Potem ustalono, iż debatowanie nad tą inicjatywą rozpocznie się, gdy poprze ją przynajmniej pięciu uczniów. Ale mogło być inaczej. Wy możecie ustalić to trochę inaczej. Pojawił się problem, czy czwartek zrobić dniem wolnym od nauki i zajęcia odrobić w sobotę, czy też uczyć się we czwartek normalnie, tak jak w każdy inny dzień. Odbywały się na ten temat burzliwe dyskusje. W końcu decyzję podjął przewodniczący samorządu szkolnego. Zdecydował, że zajęcia z czwartku przeniesione zostaną na sobotę. Jak on mógł tak zdecydować? Kto go do tego namówił? Dzieciarnia wrzała, bowiem większość miała już jakieś weekendowe plany. Tym razem i tak pozostało, ale znów zabrał głos Piotr. Zaproponował, aby wprowadzić referendum, a więc zapytać wszystkich, na przykład w formie ankiety, kto akceptuje jedną, a kto drugą propozycję. Jeżeli zdecydowana większość opowie się za jednym z rozwiązań, przewodniczący samorządu zobowiązany jest wolę uczniów uszanować i wybrać takie rozwiązanie, które najlepiej odpowiadać będzie większości. W ten sposób Piotr odpowiedział się za wprowadzeniem referendum jako narzędzia niezbędnego przy podejmowaniu ważniejszych decyzji. Referendum oczywiście uczniowskiego. I tak też działo się w przyszłości. Jeden z uczniów zaproponował, aby w trakcie kadencji odwołać nierobiącego czegokolwiek przewodniczącego. Nic z tego nie wyszło, bowiem statut nie przewidywał, aby w trakcie trwania kadencji uczniowie mogli odwołać przewodniczącego, który ewidentnie działa w interesie dyrektora szkoły, a nie uczniów. I znów dała o sobie znać mądrość Piotra. Ten zaproponował zupełnie nowe rozwiązanie. Wprowadzono je do statutu. Od tamtej pory przewodniczący zachowywał się zupełnie inaczej. Więcej uwagi poświęcał względom kolegów, kolegów uczniów, bowiem ci, gdyby nie byli zadowoleni, w każdej chwili mogliby zdjąć przewodniczącego ze stanowiska. Słuchając tego felietonu, a raczej tej części felietonu, poznaliście trzy instytucje wspomagające zarządzanie uczniowską społecznością. To weto uczniowskie, inicjatywa uczniowska i referendum uczniowskie. W skrócie to po prostu W I R, weto, inicjatywa, referendum, czyli po prostu W I R. Mowa też była o możliwości odwołania przewodniczącego ze stanowiska.
A teraz wyobraź sobie inną sytuację. Wyruszasz w gronie kilkunastu znajomych na wczasy, mieszkacie w jakimś pensjonacie, do dyspozycji macie autobus. Wśród was są tacy, którzy palą papierosy, inni jedzą tylko posiłki bezmięsne. Jest wśród was kilka osób o innym kolorze skóry. Cała mozaika składająca się z różnych postaci. Jest również kierownik turnusu. Ten zupełnie nie liczy się ze zdaniem wczasowiczów. Pan Kazimierz, emerytowany wojskowy, nie zgadza się z niektórymi decyzjami kierownika turnusu. Często mu się sprzeciwiał. Chciałby o tym poinformować innych, ale nie ma ku temu żadnej okazji. Chciałby, aby kierownik turnusu przyjął do wiadomości jego uwagi oraz sprzeciw i skonsultował to z innymi. Mógł o tym tylko pomarzyć. Kierownik nadal robił swoje. Sprawa dotyczyła pójścia zamiast na górę Kart nad jezioro, gdzie jest piękny zamek. Była inna sytuacja. Pan Zbigniew, ten, który wprowadzał się z panią Kasią, zaproponował, aby zorganizować wieczorek taneczny. Oczywiście zaproponował to kierownikowi turnusu. Ten zbył go, mówiąc, aby nie robił zamieszania, mimo że inni poparli tę propozycję. Takim właśnie człowiekiem był kierownik turnusu. W końcu wczasowicze wzburzyli się. Dla kogo cała ta impreza? Dla kogo te wczasy? Dla kierownika czy dla nas, uczestników? I tak grupa kilkunastu wczasowiczów przycisnęła kierownika, jak to się potocznie mówi, do ściany i zażądała, czego zażądała? Aby gdy zwróci się o to przynajmniej pięć osób, problem przedstawić wszystkim uczestnikom turnusu. I nie tylko to. Jeżeli jest w czym wybierać, to należy zorganizować referendum. W końcu panowie Kazimierz i Zbigniew zaproponowali, aby zmienić kierownika turnusu, który tylko organizował takie imprezy, imprezy, które tylko bogaciły jego kieszeń. Nie było jednak takiej możliwości, więc bałagan trwał dalej przez cały turnus. Zwróćcie Państwo uwagę, uczestnicy turnusu zaproponowali trzy rodzaje działań, które miały sprawić, że wypoczynek przebiegał będzie owocniej, a co za tym idzie i ludziom będzie żyło się lepiej. Założyli weto, aby nie iść na kurę kark, domagali się uszanowania ich inicjatywy, wieczorek taneczny, w końcu zażądali referendum w formie głosowania. Cóż oni chcieli? Oni po prostu chcieli, aby ktoś uszanował i rozpatrzył ich sprzeciw, by ktoś rozpatrzył i wziął pod uwagę ich inicjatywę i aby pozwolił im wyrazić swoją opinię w formie referendum, którego wynik będzie obligował kierownika turnusu. W skrócie chcieli wprowadzić weto inicjatywę oraz turnusowe referendum. To nic innego jak tylko wir we wczasowym wydaniu. Drodzy Państwo, przytoczone przykłady dotyczyły spraw istotnych dla małych grup. Można by powiedzieć spraw niezwykle błahych. A teraz przykład nieco większej wagi.
Jesteście członkami stowarzyszenia. Przewodniczący robi rzeczy, które nie wynikają z zadań statutowych. Wyrzucił też ze stowarzyszenia Janka, bowiem ten skrytykował fakt, że domena, którą posługuje się stowarzyszenie, zarejestrowana jest na przewodniczącego, a nie na stowarzyszenie. Janek zaprotestował. Zgłosił swoje uwagi przewodniczącemu. Ten jak zwykle zbył go stwierdzeniem: to nie twoja sprawa, nic nie rozumiesz. Janek wzburzył się. Poprosił o adresy e-mail członków stowarzyszenia, by poinformować ich o swoim sprzeciwie. Oczywiście listy adresowej nie dostał. Do najbliższego zgromadzenia członków miało upłynąć trzy miesiące i cóż Jankowi pozostało? Czekać. I Janek czekał. Inny przykład. Pan Krzyś, skarbnik stowarzyszenia, zaprotestował w związku z wydatkami, jakie w stowarzyszeniu czynił zarząd. Mało tego, sprzeciwił się wyrzuceniu ze stowarzyszenia pani Eweliny, która słusznie krytykowała poczynania zarządu. Swoje weto przekazał do wiadomości przewodniczącego. Ten uśmiechnął się pod nosem, spojrzał potem na pana Krzysia i rzekł: to nie pana sprawa, pan nic nie rozumie. I koniec rozmowy. Jednym słowem, weto pana Krzysia nie zostało uznane. Nawet innych członków stowarzyszenia nie poinformowano o treści sprzeciwu, jaki złożył pan Krzyś. Pan Krzyś nie dał się zastraszyć i wystąpił z inicjatywą. Zaproponował zarządowi, aby ten zaprojektował budżet stowarzyszenia, który to budżet zostanie uchwalony i aby członkowie zarządu trzymali się planu finansowego, bowiem przychody nie pokrywały wydatków, a stowarzyszenie było stowarzyszeniem zwykłym, w związku z czym za jego zobowiązania odpowiadali wszyscy członkowie stowarzyszenia. I inicjatywę tę złożył w formie pisemnej na ręce przewodniczącego zarządu. Ten, przewodniczący stowarzyszenia, jak zwykle mało tego, że propozycji nie wziął pod uwagę, to na dodatek stwierdził, że pisma w tej sprawie nie dostał. I cóż nasz skarbnik pan Krzyś zrobił? Wystąpił ze stowarzyszenia. W końcu inni zrobili to samo. Pozostał tylko zarząd. W ten sposób cenna inicjatywa została zaprzepaszczona. W końcu pozostali członkowie stowarzyszenia, a było ich już tylko kilku, zażądali, aby zmienić przewodniczącego. Niestety nie było to możliwe, bowiem statut nie uwzględniał takiego rozwiązania. I działo się dalej. Podsumowując, w statucie brakło zapisów na temat weta członkowskiego, na temat inicjatywy członkowskiej, na temat referendum członkowskiego. Nie było też zapisów pozwalających przewodniczącego przestępcę zdjąć ze stanowiska. A teraz o tym, co działo się w radzie jednego z osiedli. Pani Ewelina złożyła na ręce Rady Osiedla sprzeciw wobec budowy obwodnicy, która przechodzić miała przez całe osiedle. Jako że przewodniczący wykonywał ściśle polecenia prezydenta, któremu inwestycja ta była bardzo wygodna, schował ów sprzeciw do szuflady i nikt o nim nie wiedział. Radni poinformowani o sprzeciwie odwracali się od pani Eweliny, odsyłając ją do przewodniczącego zarządu. Pani Ewelina pod swoim sprzeciwem zebrała dwadzieścia podpisów osób popierających jej inicjatywę. I tym razem znów to wszystko poszło do szuflady.
Gdyby w statucie Rady Osiedla był zapis obligujący do rozpatrzenia sprzeciwu na forum Rady i podjęcia wobec niego uchwały, sprawy miałyby się zupełnie inaczej. Wówczas działanie takie można byłoby zaskarżyć. Podobnie rzecz się miała w związku z inicjatywą emerytowanego oficera w sprawie wyznaczenia dodatkowego przejścia dla pieszych. Członek zarządu wysłuchał pana Zbigniewa i na tym się skończyło. Pan Zbigniew skrzyknął mieszkańców ulicy Czerskiej, stworzyli petycję i tym razem złożyli ją na ręce przewodniczącego rady. I znów nic się nie działo. Zdenerwowani mieszkańcy zażądali, by Rada Osiedla została w całości odwołana. Zorganizowali referendum. W tym wzięło udział pięciuset trzydziestu mieszkańców, czyli prawie połowa. I co? I nic, bowiem statut nie przewidywał zastosowania takiego rozwiązania. W konsekwencji mieszkańcy zgodnie stwierdzili, że nie ma co kopać się z przysłowiowym koniem, szkoda czasu. I tak działo się dalej. Osiedlem rządził prezydent, robiąc wszystko, co chciał, a najczęściej robił to ze szkodą dla innych za pośrednictwem radnych osiedlowych. Szanowni Państwo, czego tutaj zabrakło? Zabrakło w statucie narzędzi sankcjonujących następujące żądania mieszkańców osiedla. Nie było zapisu, iż mieszkańcy mogą zablokować działalność rady i zarządu, składając poparte odpowiednią ilością podpisów weto. Nie było obowiązku rozpatrzenia ich inicjatywy. Niemożliwym było wyegzekwowanie zorganizowania referendum w sprawie. Brakło więc tego, co niektórzy nazywają wirem. Brakło więc obowiązku rozpatrzenia weta, przyjęcia inicjatywy lokalnej, zorganizowania referendum. Brakło też możliwości odwołania przewodniczącego w trakcie kadencji. Zobaczcie, jak ustanowienie takich rozwiązań zdynamizowałoby działanie Rady i zarządu osiedla. I na tym zasadza się istota W I R. O tym, jakie znaczenie ma to w skali kraju, dowiedzieć się można słuchając pana Jerzego Ziębę na kanale Siewcy Prawdy. Ja też coś na ten temat powiem w następnym felietonie. Pozdrawiam Was serdecznie, Wojciech Kapuścik.